Cześć, ja nazywam się Szymon i w dzisiejszym materiale chciałbym opisać program Subiekt GT i przedstawić jego najważniejsze funkcje. Na początku odpowiem na pytanie, czym jest subiekt i dla kogo jest przeznaczony. Subiekt jest narzędziem do zarządzania magazynem oraz obsługą sprzedaży. Przeznaczony jest dla małych i średnich firm. Podstawowy zestaw obejmuje licencję wieczystą na 3 stanowiska, zestaw rozszerzeń na 3 miesiące i pomoc konsultanta również na 3 miesiące. Przejdźmy już do samego programu. Największą zaletą programu jest to, że wszystkie dokumenty handlowe i magazynowe znajdują się w jednym systemie. Dokumenty handlowe znajdziemy pod zakładką faktury sprzedaży, a dokumenty magazynowe w zakładce wydania magazynowe. Dzięki temu nie tracimy czasu ani pieniędzy na dodatkowe narzędzia. Kolejną z cech subiekta jest wbudowana szczegółowa kartoteka kontrahentów zawierająca dodatkowe informacje takie jak symbol, nazwa, ulica, kod pocztowy, miejscowość, numer telefonu czy numer rachunku bankowego. W programie znajdziemy także kartoteki towarów, usług, kompletów, opakowań zwrotnych z możliwością definiowania do 10 poziomów cenowych. Ceny możemy definiować także w walutach obcych, co może być szczególnie przydatne w sytuacjach, gdy prowadzimy handel w zagranicznych nominałach. Aby zdefiniować własny poziom cenowy, przechodzimy do modułu Administracja, następnie parametry, towary i usługi, teraz zakładka ceny, dodaj i dodajmy sobie na przykład cenę producenta. Wszystkie ustawienia zostawiamy. OK. Dodajmy sobie jeszcze jedną cenę. Cena w dolarach. Walutę oczywiście zmieniamy. Kurs zostawiamy i narzut domyślny. Wszystko zatwierdzamy. Przechodzimy teraz do zakładki towary i usługi. Prawym przyciskiem myszy klikamy na dowolny obiekt. Wybieramy operację na liście i lista kolumn. Zjeżdżamy na sam dół i wybieramy zdefiniowane przez nas ceny. Jak widać, są one już widoczne.
Subiekt pozwala także na wybór różnych form płatności. Gotówka, przedpłaty, karty płatnicze, sprzedaż z odroczonym terminem płatności czy rozliczenia. Aby wybrać formę płatności, wybieramy po prostu dowolną fakturę i mamy do wyboru różne formy płatności. W przypadku kredytu kupieckiego możemy także ustalić odroczony termin płatności. Gdy odroczony termin płatności zostanie przekroczony, cały wiersz podświetli się na czerwono. Sprawdźmy to. Jak widać, otrzymaliśmy zamierzony efekt. Będzie to pomocna rzecz, jeśli będziemy chcieli szybko zidentyfikować klientów, którzy spóźnili się z płatnością. Ogromną zaletą Subiekta jest całkowita integracja z programami do prowadzenia pełnej i uproszczonej księgowości, takimi jak Rewizor GT czy Rachmistrz GT. Włączamy jeden z tych programów. Ja wybiorę sobie Rachmistrza. Wybieramy ten sam podmiot, z którym pracujemy w Subiekcie. I wybierzmy sobie tutaj w Subiekcie zakładkę kontrahenci i w Rachmistrzu również kontrahenci. Jak widać, pozycje są identyczne. W momencie, gdy dokonamy jakichkolwiek modyfikacji w jednym z programów, jedyne co będzie konieczne, aby zobaczyć zmiany, to odświeżenie listy klawiszem F5. Pokażmy to na przykładzie. W Rachmistrzu zmieńmy symbol kontrahenta o nazwie sklep AGA, na przykład na AG. Zatwierdzamy. Teraz przechodzimy do programu Subiekt. Klikamy klawisz F5. Jak widać, symbol został zmieniony. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami na temat programów dla przedsiębiorców. Na razie.